Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. No i zacznijmy sobie kolejny film z kolejnymi wykresami i kolejnymi rzeczami, które chciałbym wam w dzisiejszym odcinku powiedzieć, bo tak naprawdę jak od paru odcinków, tak, idziemy tutaj tą scenerią, że faktycznie miała być korekta, jest korekta, spadliśmy już o praktycznie 10% do poziomu 90,5 tysięcy dolarów i to, jak też mówiłem, przez dłuższy czas tutaj balansowaliśmy na tym golden levelu i tak naprawdę tutaj zamknęliśmy się leciutko pod nim, to jest znowu troszeczkę do niego wracamy. W dalszym ciągu patrz, jak to fajnie działa. Od praktycznie ponad 2 tygodni tutaj balansujemy sobie na jego skraju, tak? Jak złoto idzie do góry, Bitcoin idzie do góry idealnie tutaj po progach z golden levela. Jak spada, Bitcoin też spada, więc to jest ciekawe, o tym sobie też dzisiaj powiemy nieco więcej. Ale tak naprawdę to, co jest ważne, to to, że patrzcie, jak to nam fajnie zaczęło performować w końcu to Ethereum. I tak jak mówię od dłuższego czasu, grubasy skupują Ethereum pod względem cykliczności i minięcia tych 42 miesięcy od ATH do all time low, zazwyczaj powinna zaczynać się pompa na Ethereum. Sentyment troszeczkę się zaczął zmieniać, nawet CZ wczoraj, nie wiem czy widzieliście, ale zaraz wam pokażę, zapostował takie coś. I'm not against memes, but meme coins are getting a little weird right now. Zacznijmy budować w końcu użyteczne, realne aplikacje, tak? Projekty używając blockchainu, a nie jakieś gównokotki i jakieś live streamy, jak ktoś je kupę w klatce, żeby zabrać pieniądze na jego memecoina, to jest chore. I to daje mi do zrozumienia, że wkrótce faktycznie te projekty utility, te projekty, które są faktycznie użyteczne, nie te memecoiny, kotki, głupotki, na które teraz, jak sobie spojrzymy, jest największe ATH od zawsze, jak wpiszemy memecoin, to takiego jakby popularności, jaką mają teraz, dajmy od 5 lat. Widzicie? Mało się i nagle jest wystrzał popularności i nagle każdy chce memecoiny, więc też się zastanów ty, czy teraz chcesz kupować na sentymencie najbardziej euforycznym od tak naprawdę zawsze memecoiny, gdzie już one są mega wypompowane w górę, czy projekty utility, może właśnie Ethereum, który jest największym altcoinem, który jest w dalszym ciągu bardzo niedowartościowany, gdzie ten sentyment ciągu jest taki zły, że jest nudne, stare, coś tam, ale to się wkrótce odwróci. Jestem tego niemalże pewny. Zobaczymy, jak to się zestarzeje. Ja mam masę pieniędzy w Ethereum. No nie chcę tu przekonywać, żeby potem nie było, aczkolwiek wydaje mi się, że będzie na pewno bardzo, bardzo dobrze. No więc spójrzmy na to, tak? Bitcoin praktycznie lekko na minus, Ethereum plus 10% w ciągu tego tygodnia. Teraz też widzimy, że przy samym tym spadku, tak? Jak Bitcoin nam zleciał z tych prawie 100 tysięcy na 90 tysięcy, Ethereum tak naprawdę spadło bardzo leciutko, 3%, nawet 2,9%. I to też potwierdzają te wskaźniki, o których mówię, że grubasy skupują Ethereum, tak? I takich wolumenów, jakie są teraz u dużych portfeli na zakup Ethereum w parze Ethereum do Bitcoina nie było nigdy. Więc ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony, o czym mówię zawsze. Ale dobra, słuchajcie, wróćmy do wstępu. Ja nazywam się Łukasz Michałek, na tym kanale skupiam się na takim perspektywie długoterminowej, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, żebyś mógł z takiego lotu ptaka nie martwić się, tak, że ten mówi, że pójdziemy w górę, ten, że w dół, Ten, że coś tam, coś tam i to ci po prostu robi mega mętki w głowie, jako osoba nowa może na rynku, albo i też stara, tu nie wiesz, kogo masz słuchać, tak? Bo na Twitterze piszą, będą wzrosty, na YouTubie jakieś tam spadki, odreagowania, nie masz pojęcia, a tutaj na tym kanale na podstawie nie mojego widzimisię, ale na podstawie cykliczności, która ciągle działa, na podstawie długoterminowych danych, które działają, bo są sprzed dekad zbierane, pokazuję ci ten długoterminowy trend i to, że nie musisz po prostu się martwić i każda nowa analiza jest budowana w oparciu o poprzednią, więc jakby ważne jest, żebyś te odcinki oglądał regularnie, żeby nic cię nie ominęło. Jak ci się to podoba, to ten kanał możesz oczywiście zasubskrybować, przycisk masz poniżej, zachęcam cię do tego oraz do tego, żeby być na bieżąco, możesz też jakiś tam komentarz napisać, będzie mi bardzo miło. Słuchajcie, gdzieś widziałem analizę na Twitterze, teraz tego już nie znajdę, aczkolwiek jutro jest Dzień Dziękczynienia, Thanksgiving Day w Stanach i tak naprawdę ktoś robił analizę, jak rok do roku zachowywał się Bitcoin właśnie w święto Dziękczynienia i kilka dni po nim, co nie? I zawsze w całej historii Bitcoina było tak, że chociaż nawet w czasie bessy o parę procent minimalnie przynajmniej poszliśmy w górę, co nie? Czyli faktycznie to odreagowanie znowu może być w kolejnych dniach w górę. Teraz tak jak mówię, tego nie znajdę, ale faktycznie tam było fajnie opisane. Ale to, co znajdę i to popiera tą analizę, to jest to. Now is historically a strong time of the year. Tutaj dane długoterminowe zbierane z SP500 z lat 1950 do 23 roku tego wieku, z tam 73 lat, tak? Widzimy, tutaj jest cały jakby przekrój roku i to, co nam się rzuca w oczy, to tutaj jak mamy listopad, czyli jakby uśrednione wzrosty czy też spadki w ciągu listopada w każdym dniu. Uśrednione, bo z tych tam 70 iluś lat. I to, co nam się rzuca w oczy, to to, że końcówka listopada zwykle jest bardzo dobra. To się jakoś niejako łączy właśnie z tym, co mówiłem przed chwilą, że ten Thanksgiving Day, te kilka kolejnych dni powinny być dobre. Jak wiecie, tutaj idziemy sobie, tak, też tą analizą, że musimy albo w końcu zdecydowanie wybić tą linię Golden Levela, albo znowu spadniemy pod nią. W dalszym ciągu tutaj mamy tą trwający sygnał na spadki, który pojawiał się też na początku tej konsolidacji, aczkolwiek też, tak jak mówiłem, jak tłumaczyłem ten wskaźnik, tak, że nawet od jego początku jeszcze potrafiliśmy iść w górę o ileś tam procent, zanim dopiero przyszło jakby to odreagowanie. No więc pytanie znowu jest następujące, tak, czy to jest znowu, jako że w dalszym ciągu tak naprawdę nie mamy jasnej sytuacji, czy jesteśmy nad tym oporem, czy pod tym oporem, bo tak naprawdę, widzicie, od 2 tygodni jesteśmy dosłownie no na nim. Tutaj lekko wyszliśmy, ale znowu spadliśmy, tu idziemy kompletnie tak samo, jak idzie też cena złota. Złoto spada, bitcoin spada i jesteśmy idealnie na tym, więc jakby tutaj ciężko wyznaczyć jakiś krótkoterminowy kierunek, no ale miejcie to na uwadze, że ten wskaźnik tu jeszcze się nie zgasił, co nie? Więc faktycznie dopóki on nie zgaśnie, jakieś tam odreagowanie może nam przyjść w dalszym ciągu, mimo że już przyszło, bo też te średnie odreagowanie, tutaj jakby wam robiłem taki wykaz, tutaj widzicie, ten wskaźnik trwał 22 dni i średnia spadków to było 30%. Tak przypomnę na szybko dla nowych osób, teraz masa nowych osób dochodzi Tutaj średnio ten wskaźnik trwał 19 dni i średnio tutaj spadliśmy od tego wskaźnika o 20%. Jeszcze wcześniej 18 dni spadliśmy, tu była bessa, więc zależy, jak liczyć, ale średnio 25%. Tutaj to trwało 17 dni, średnio 24%, więc teraz pytanie, jak się zachowamy, tak? Teraz pamiętajmy, że też weszły ETF-y teraz na rynek, dużo ETF-ów Bitcoina jest kupowanych, jesteśmy w tym jakby najbardziej też dynamiczniejszym momencie rynku, czyli w tym czwartym kwartale drugiego roku elekcyjnego, drugiego roku Bitcoina, więc to też jakby ma swój wpływ na to, aczkolwiek z drugiej strony, no takiego jeszcze mega dużego odreagowania po tym, jak Trump wygrał wybory, nie było, dopiero teraz jest, gdzie spadliśmy średnio te 10%, gdzie średnio przy tym sygnale spadaliśmy więcej, powiedzmy 20%, 20 kilka, więc w dalszym ciągu miejcie na uwadze, że ciągle te spadki mogą być w kolejnych dniach, czy nawet tygodniach pogłębione. Długoterminowo idziemy w górę, aczkolwiek tu jesteśmy, widzicie, bardzo tutaj jakiś trend wyczytać ciężko, krótkoterminowo, bo jesteśmy po prostu dzień w dzień dosłownie na linii golden levela. Jakbyśmy na przykład, nie wiem, spadli w dół, tutaj nie, to wtedy możemy sobie fajnie założyć, że ci, co chcą grać na dźwignię w shorta, na przykład, pod te dalsze spadki, które potencjalnie mogą się odbyć, mogą dać sobie stop lossa lekko nad tym golden levelem, no i grać na spadki, nie? No i może to się odbędzie, albo tak samo na wzrosty. Byśmy taką świecę tutaj zawalili w górę, wtedy dajemy stop lossa trochę pod golden level, no i jesteśmy w bezpiecznej, powiedzmy, pozycji. A tak, jak tak tutaj od 2,5 tygodnia balansujemy dokładnie na tym poziomie, to ciężko coś z tego odczytać tak naprawdę w krótkim terminie. Także pamiętajcie też o tym, co nie? Ale tak jak mówię, to, co jest u mnie niezmienne i to nie jest żaden meme coin, jakiś mały altcoin, to jest największy altcoin na świecie, który nie wiem czemu w dalszym ciągu jest niedowartościowany i też pod względem sentymentu i ceny, bo teraz uczciwa cena za Ethereum to powinno być minimum 4000 dolarów, nawet 4,5 jest 3400. Więc to jest taki mój bardzo, bardzo bezpieczny bet na kolejne miesiące, chociaż już skupowałem Ethereum po 2300, po 2600, po 2800, po 300. W dalszym ciągu te 3400 jest dobrą ceną za Ethereum, to też kolejne miesiące wam to pokażę. Ja wolę kupować w złym sentymencie zaufaną kryptowalutę niż mega euforycznym sentymencie jakieś memcoiny, co to ten trend może się w każdej chwili skończyć. No, więc mam nadzieję, że rozumiecie. Jak chcecie tu jakby mieć sobie tego Ethereum, zebrać jeszcze więcej, zerowym kosztem dla was, to jest tutaj fajna rzecz, bo możecie odebrać pozycję w airdropie na 500 dolarów, również właśnie tutaj na Ethereum, klikając ten link najwyżej w opisie. To jest mega limitowane, jeszcze tu zostało kilkadziesiąt miejsc, także kliknij w to teraz, żeby nie zapomnieć i sobie zrób konto zapamięci, żeby na pewno tych miejsc nie zabrakło. Bo widzicie, 500 dolarów na pozycję i działa to tak, że robisz konto właśnie na Bybicie z tego linku w opisie, wtedy tutaj klikasz zakładkę Rewards Hub, dajesz Claim Airdrop Voucher i potem go używasz już podczas tradingu.
Więc tak to wygląda, jest to fajne. No i też musisz te KYC, w sensie robisz konto na Bybicie, weryfikujesz je dowodem czy tam czymkolwiek innym oraz wpłacasz swoje $100. Może być blikiem, może być w czymkolwiek, ich nie tracisz, tak? Potem nie możesz wypłacić. Po prostu chodzi o to, żeby tam Bybit zweryfikował, że nie robisz żadnych multikont, żeby tylko ten bonus odbierać w nieskończoność. Polecam, bo bardzo fajna opcja. Tym bardziej, że też oprócz tego, będąc pode mnie na Bybicie, masz nie dość, że jeszcze niższe prowizje niż normalnie byś miał. Na Bybicie, robiąc konto na stronie głównej, masz dostęp do wskaźników, comiesięczny airdrop, dostęp do naszego VIP-a na Discordzie. Jest tutaj wiele fajnych traderów, mamy codzienne live'y z taką daily odprawką podczas poranka tutaj w okolicach godziny 11, gdzie nasz prowadzący, czyli Dorian, cały kolejny dzień mówi, co będzie się działo w dzisiejszym dniu. To też jakby jest mega pomocne dla początkujących. Nasze strategie. Tutaj jest to wszystko tylko dostępne dla VIP-a, który jest za darmo właśnie, jak masz tutaj konto z tego reflinka. A jak już masz konto na Bybicie, a chcesz jakby przenieść pode mnie, to napisz tutaj na Telegramie do Dominika i on już powie ci wszystko, co i jak masz zrobić, więc polecam. Idąc dalej, chciałem też wam pokazać to, że okej, już w ciągu 2 lat kolejnych, bo i w roku 23, i też w roku 24 S&P 500, gdzie średnia jego wzrostu to jest 8% rocznie, zrobiło nam dużo większy wynik, bo mamy 26,1, tutaj mieliśmy w tym roku jak na razie 26,7. No i już ludzie zaczynają się bać, że kurczę, tak jest dobrze, to zaraz będą jakieś mega spadki. Ale historia pokazuje, że niekoniecznie, bo mając tak 2 lata pod rząd, które idą na bardzo fajnym plusie są, historia pokazuje, że zdecydowana większość lata kolejnego, czyli powiedzmy teraz tego 25 roku, i tak czy siak zamyka się na bardzo, ale to bardzo fajnym plusie. I to samo jakby potwierdza to, co też zawsze wam pokazuję, czyli ten 18-letni cykl, tak, makroekonomiczny, gdzie mówię o tym w każdym filmie, wiem, ale będę to powtarzał, to jest bardzo ważne, gdzie teraz jesteśmy na tej najwyższej, wznoszącej od prawie 2 dekad, po czym pod koniec 25 roku, 26 roku powinna przyjść nam jakaś większa recesja, jak to było w 08 roku, czy też w 89 w Stanach. Także szykujcie się, bo te momenty, które są teraz, ten jeszcze kolejny rok to jest ostatni, według mnie z dużą dozą pewności, czas na zrobienie łatwych pieniędzy, fajnych pieniędzy, dużych pieniędzy. Potem te łatwe pieniądze się skończą. Także myślcie o tym z tyłu głowy, miejcie to z tyłu głowy, żeby coś też odkładać tą swoją poduszkę finansową, jakoś rozszerzać, bo no, jest to ważne po prostu według mnie, żeby potem nie płakać. I też jak już mówiąc o tym, to też nawet pisałem taki wpis nie tak dawno temu, czy zgłębienie takich tematów byłoby dla was interesujące, jeżeli tak, to dajcie znać. Bo chcę wypuścić, mam taki plan, długoterminowy produkt, tak, gdzie jakby raz powiem wam, jaki jest mój dokładnie plan inwestycyjny, nie tylko teraz na krypto, tak, ale też na lata podczas tej recesji, która zobaczycie, że się stanie, jak się zachować, żeby te swoje zyski, żeby nie płakać, żeby te swoje zyski zmaksymalizować, czyli teraz lista altów, tak, ją opublikuję również, jakie jeszcze nowe altcoiny będę wchodził, bo Zaczynamy ten nasz taki najbardziej dynamiczny rok wzrostowy, jeżeli chodzi o cykl Bitcoina, czyli ten trzeci rok z tego cyklu czteroletniego. Potem znowu pod koniec, w trzecim kwartale wychodzenie z rynku krypto, kiedy później, gdzie przejść, w jakie aktywa. Ja na przykład skupuję złoto, tak? Na przykład z złotem jest ten problem, że w Polsce na przykład jak chcesz kupić fizyczne złoto, no to masz KYC, AML, sprawdzają. Nie dość, że jeszcze płacisz dużo większą prowizję, bo z 3-4%, to potem jak chcesz to sprzedać, to znowu płacisz dużą prowizję, znowu 3-4%, czyli koniec końców się w ogóle nie opłaca na przykład, nie? No jak kupuję złoto tutaj w Emiratach, ale o tym tu będę mówił, tak? Jak się nie nadziać, jak kupić faktycznie złoto fizyczne bez prowizji i je tutaj bezpiecznie przechowywać, jak zrobić rezydencję, anonimowość o tym wszystkim, jak otrzymać kategorię D w książeczce wojskowej będąc w Polsce, dywersyfikacja paszportowa, plusy, minusy, jakie polecam paszporty na zakup, jak ktoś chce. Moje doświadczenie też z nieruchomościami przy zakupie za krypto poza Unią Europejską, tak? Jakie kraje, gdzie warto, żeby też z tej Europy jak najbardziej móc się zdywersyfikować. Także to jest taki kompletny plan mentoringowy i ja się tym naprawdę interesuję od paru dosłownie lat. Jak pytacie, co ja robię w wolnym czasie na przykład, tak, no to czytam te różne artykuły, chodzę po tych kanałach na YouTubie. Taki preppers, ale taki właśnie inwestycyjny preppers jestem, czyli dywersyfikacja nieruchomościowa, paszportowa, rezydencje w różnych krajach świata, konta bankowe w różnych krajach świata, w jakich, co jest dobre, co jest złe, kontakty podaję do swoich osób sprawdzonych, gdzie też musiałem się dziesiątki razy naciąć. Także teraz będzie jakby fokus mega na krypto przez kolejny rok i przez ten rok, bo się ciągle bardzo opłaca, ale potem przejdziemy do innych aktywów, żebyście mogli bezpiecznie swój kapitał, swój majątek pomnażać. I też prywatne takie jakby filmy z aktualizacjami raz w tygodniu. Jak takie coś was ciekawi, to w opisie pod tym filmem będzie jakiś zapis tam na grupkę na Telegramie, gdzie tworzę taką whitelistę. Jak zbierze się odpowiednia liczba osób, to wtedy stwierdzę, że odpalam ten produkt. Także jak jesteście ciekawi, to tam gdzieś będzie link w opisie, dołączcie do tej grupki na Telegramie i po prostu bądźcie cierpliwi i czekajcie. Idąc dalej, na CoinGlassie Liquidations Data, tak, bo znowu mieliśmy ten wczoraj dump duży do 90,5 tysiąca dolarów i widzimy, że no, sporo osób znowu zlikwidowało, 420 milionów likwidacji dolarów było, gdzie znakomita większość oczywiście to była likwidacja longów, tak, prawie 300 milionów w likwidacji longów, gdzie tam shortów było 126 milionów, także no i fajnie, że tutaj tych krótkoterminowców likwiduję. Nawet też pisałem, tak tutaj znowu odniosę się do Twittera. Wczoraj akurat dostałem taki komentarz na YouTubie, że ej, mam Stellara, jestem 20% w dół, a Stellar musicie wiedzieć, że jak sobie wejdziecie w XLM Stellar, jak on bardzo urósł, to patrzcie, w ciągu dosłownie miesiąca zrobił on praktycznie X ile? X6? W ciągu no, miesiąca zrobił X7.
Ktoś w niego wszedł tutaj po zrobieniu 600%, jestem 20% w dół, odbije czy nie odbije, trzymać w ogóle, ile może spaść i po prostu masa dużych, w sensie nowych osób, o czym mówiłem wielokrotnie, tak, na filmach, że ci w końcu te nowe osoby, które weszły po zwycięstwie Trumpa, które było tutaj już 6 listopada, to oni widzicie, ten rynek krypto poznaje tylko od wzrostów, tutaj jeden dzień wzrosty, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, konsolidacja, potem znowu wzrosty, nie? Więc ten pierwszy pullback zawsze w tym czwartym kwartale w roku elekcyjnym, gdzie mamy teraz też wyjście z tej mega nudnej konsolidacji, gdzie tutaj widzimy również pod względem samego popularności frazy, gdzie jak sobie zmniejszymy na 90 dni, widzimy, że masa nowych ludzi doszła kiedy? Co to jest za data? 6 listopada, wybory w Stanach. Masa wtedy doszła ludzi świeżaków tutaj i ciągle dochodzą nowe świeżaki, którzy muszą stracić, no bo jak to nowi muszą zarabiać? No nowi muszą stracić, no żeby ci cierpliwi, żeby ci dłużej będący na rynku gracze mogli zarabiać, więc dlatego teraz właśnie widzimy ten pullback, dlatego teraz też widzimy, że nowi sobie kompletnie nie radzą z emocjami, gdzie tam mamy jakieś odreagowanie pierwsze z brzegu, ale co z tego? No i tyle. Ja już pisałem odnośnie tego, że jakbyśmy spadli do 85 tysięcy dolarów na Bitcoinie, to dołożę na nowo na bieżąco gromadzone środki na Ethereum. Tak jak tam nie dojdziemy, to wstrzymuję się ciągle z dołożeniem. Długoterminowo, tak jak mówię, kierunek to jest tylko i wyłącznie góra, cykliczność i wszystkie dane długoterminowe na to wskazują, tak? Dlatego ja lubię, tak jak też mówiłem, że patrzysz na to wszystko z lotu ptaka i nie przejmujesz się spadkami, że ktoś tam ci gada wzrosty, ktoś tam ci gada spadki, na YouTubie tak, na grupkach na Telegramie tak, na Twitterze tak mówią i kogo masz słuchać? Misz masz. A tak widzisz wszystko, co jest powtarzalne, sprawdzalne na podstawie danych długoterminowych, a nie jakiegoś tam czarów marych i się nie boisz. I to jest po prostu bardzo, ale to bardzo ważne. Również bardzo ważne jest to, żeby tutaj macie przed taki symulator, tak, który czasem wam lubię pokazywać. Załóżmy, że twoja strategia, że masz na start 1000 dolarów i twoja strategia generuje ci 60% win rate'a, tak? I powiedzmy, że grasz na dźwigni X5, to przy 100 trade'ach na takim Bybicie zarobisz tą strategią ponad 1800 dolarów. Ale tą samą strategią nic się nie zmienia, na przykład na Binance to już jest trzykrotnie mniej. No i mało osób o tym wie, no bo tam sobie myślimy, że prowizję na każdej giełdzie to tam jest milion zer po przecinku, no ale grosz do grosza, a będzie kokosza, pozycja po pozycji i już przy 100 trade'ach, 200 trade'ach, 300 trade'ach już się robi całkiem pokaźna różnica, nawet trzykrotna przy 100 trade'ach, tak? A zakładasz konto na giełdzie nie na 2 miesiące, tylko pewnie na rok, 2 lata i na dłużej. Więc to jest to właśnie. A tutaj z moim linkiem, jako że jestem jednym z największych partnerów Bybita w Polsce, masz jeszcze niższe, absolutnie najniższe prowizje jeszcze niższe niż jakbyś zrobił sobie konto bezpośrednio na Bybicie, więc po prostu się opłaca. Plus masz tu jeszcze tą promocję, możesz przenieść konto pode mnie, wtedy napisz do Dominika, możesz stworzyć nowe konto, jak wolisz, po prostu po co masz wydawać kasę w błoto, jak możesz tej kasy w błoto nie wydawać, tylko sobie wydać na dzieci, na rodzinę, na żonę, co wydaje mi się, że jest bardziej takim podejściem, no lepszym po prostu, lepszym. Idąc dalej, bardzo fajnie, że tutaj ten sygnał, ten na total market capie, zamknęliśmy ten tydzień poprzedni na poziomie więcej niż 3 miliardy, tak, 3 biliony dolarów, jakoś tak, trylion, bilion, po polsku 3 biliony dolarów. Teraz znowu troszeczkę, widzicie, wróciliśmy do tego poziomu i ciągle na niego walczymy. Jeszcze mamy tutaj kilka dni czasu, ale to, co jest bardziej ważne, chciałem wam pokazać, to jest dominacja USDT, gdzie pokazywałem wielokrotnie ten wykres, tak, okej, gdzie tutaj jest linia wsparcia i zawsze jak tutaj do niej dobijaliśmy, to było jakieś odreagowanie, tak? I tym też się tutaj sugerowaliśmy, dlaczego teraz też te odreagowanie powinno być, które notabene się pojawiło tutaj na Bitcoinie, bo faktycznie mamy te spadki, ale to, co jest ciekawe, to patrzcie, to naprawdę pierwszy raz, widzicie, tutaj idealnie się od tego odbijaliśmy, pierwszy raz tak mocno przebiliśmy tutaj na świece jednotygodniowej ten tutaj support. Widzicie, bo się nad tym się zamknęliśmy pod tym poziomem aż o 7%. Także mocno go przebiliśmy. Znowu za to w tym tygodniu, za sprawą tych spadków, znowu odbiliśmy idealnie do tego supportu, czy tam teraz może oporu już, nie wiadomo jak to nazwać. Widzimy, że faktycznie jakoś on nas trzyma. No i zobaczymy, tak, czy ta świeca, która będzie jakby potwierdzeniem tego być może zmieniającego się trendu, wytrzyma i zamkniemy się znowu po raz kolejny pod tą linią, co byłoby bardzo bycze dla krypto, czy jednak wrócimy tutaj całą świecą i zamkniemy się nad tym. To ja w dalszym ciągu obserwuję z dnia na dzień, wy to też możecie sobie zrobić, po prostu sobie otwórzcie na USDT.D wykres, pociągnijcie na świecach weekly kreskę i możecie sobie to obserwować, czy tutaj na jakim poziomie zamkniemy ten tydzień. Sam jestem ciekawy, tak, no bo jeżeli w końcu byśmy się z tej siedmiorocznej, powiedzmy, takiego poziomu wsparcia wyłamali, no to tutaj mamy, tak, że USDT.D down to Bitcoin i altcoiny do góry, no bo to tylko oznacza to, że zmniejsza się, tak, ilość USDT w obiegu, przez to właśnie, że ludzie za te USDT kupują najzwyczajniej w świecie kryptowaluty, dlatego to maleje, a krypto idzie w górę. Sam jestem tutaj ciekawy, ale być może właśnie to jest w końcu czas, gdzie wyłamiemy się z tego, pójdziemy tutaj w dół, żeby krypto mogło urosnąć, a być może to jest właśnie znowu za sprawą tego, że jesteśmy, tak jak mówiłem ciągle, na absolutnym szczycie tej największej wznoszącej od praktycznie 2 dekad, jeżeli chodzi o wszystkie rynki makroekonomiczne, tak? A potwierdzenie tego, że to działa i że faktycznie gdzieś w tym momencie cyklu znowu jesteśmy, jak co 18 lat, potwierdzeniem może być to, że Bitcoin jest za 100 tysięcy dolarów, ale nie tylko, bo nawet na rynkach finansowych, tak, na SP500 powiedzmy, jesteśmy na absolutnym ATH, bo jak sobie sprawdzicie, no, gdzie jesteśmy na SPX-ie, czy tam na S&P 500, no to widzimy. Nawet dzisiaj jest nowe ATH od zawsze. To samo na Nasdaqu, na jakichś innych indeksach innych państw, znacząca większość z nich jest na ATH. Przez co? Przez to właśnie, że jesteśmy gdzieś w tych okolicach, że znowu ta cykliczność się sprawdza, tak samo jak był dump podczas COVID-a, który jest tak samo co 18 mniej więcej lat, tak samo jak wcześniej był podczas bańki na dotcomach, był COVID teraz, tak samo teraz znowu za jakiś czas, powiedzmy w przyszłą zimę, albo gdzieś na przełomie właśnie tego 26 roku powinna nam się zacząć jakaś duża, globalna recesja. Ja to mówię na podstawie danych, które się powtarzają, które widzimy, tak? A nie tam jakieś moje widzimisię. Dlatego tak ważne jest to, żeby też no, przygotować się na to, żeby sobie zwiększyć swoją poduszkę finansową, żeby skupować potem jakieś złoto na przykład, żeby nie przepłacać za złoto w Polsce, bo się kompletnie nie opłaca, żeby mieć tą wiedzę, a ja tą wiedzę zbierałem od wielu, wielu miesięcy, musiałem się wielokrotnie sparzyć na różnych rzeczach. Tutaj dostajesz ode mnie pełen plan, aktualizacje cotygodniowe przez x lat oraz te wszystkie moje kontakty do konkretnych miejsc, na przykład w Emiratach, do konkretnych ludzi, konkretny plan na paszport, co, jak, bo wszystko przez to na swoich błędach musiałem na swoim czasie przechodzić, przez to traciłem raz masę czasu na research, na gadanie z tymi ludźmi, którzy potem okazywali się niewartościowi, tudzież po prostu oszustami. Będę miał tutaj wszystko po prostu podane na tacy. No taki mam plan na produkt, myślę, że to jest coś fajnego, że takiego czegoś nie ma w Polsce, a to jest po prostu rzecz mega wartościowa, którą ja osobiście uważam, że każdy Polak, który myśli odpowiedzialnie o swoich finansach, nie tylko krypto, ale i też o całym swoim majątku, widzimy, że tą wolność z roku na rok coraz bardziej nam odbierają w Unii Europejskiej. Jak chcemy zadbać o nasze finanse, to jakąś część na pewno funduszy musimy mieć poza Unią, żeby o niej po prostu się nie bać, tak? Że jak będzie jak w Kanadzie albo jak w UK teraz, jak w Wielkiej Brytanii. Powiesz słowo źle, wystarczy, że na Twitterze coś napiszesz, co jest sprzeczne z agendą rządową, to od razu ci policja wpada do domu i cię aresztują. Naprawdę, tak teraz jest w Wielkiej Brytanii. To jest chore. To jest chore, więc miejmy nadzieję, że to się wkrótce, nie wiem, jakaś chyba serio wojna domowa według mnie jest potrzebna w Europie, niestety, ale to, co już się dzieje, to jest chore i być może właśnie jak będzie teraz ta recesja najbliższa, dlatego też jestem zdania, że Europa to odczuje zdecydowanie bardziej, bo cała ta nielegalna emigracja, wiecie, tych murzyństwa, tych Arabów tutaj do Europy, całe to nastawienie rządów do tego, jak będzie recesja, jak ludzie stracą pracę, jak wyjdą na ulicę, to przecież będą się nawalać z tymi imigrantami, będą mega duże zamieszki, to nie trzeba być jakimś geniuszem, żeby taką przyszłość w przypadku recesji przewidzieć. Jakaś wojna domowa w Europie, jakaś może eskalacja konfliktu z Rosją kontra Europa, kontra NATO.
Nie trzeba być jakimś geniuszem, żeby przewidzieć to, co może się stać na wypadek recesji. Także będzie masakra, więc lepiej o tym myśleć zawczasu. Więc jak coś, tam będzie link do zapisania się do whitelisty na Telegramie i tyle. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego. Cześć.
Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną i każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT czy żadnych innych aktywów cyfrowych, bo każdy sam podejmuje w tym względzie swoje decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału i uważaj przy większych inwestycjach, zachowaj też szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza na rynku kryptowalut, jest mnóstwo oszustw. Kryptowaluty też cechują się wysoką zmiennością, szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli się na takie decydujesz. Najbezpieczniejsze są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba powinna zacząć. Jeżeli akceptuje jakiekolwiek ryzyko, to filmy na tym kanale traktuj i tak wyłącznie edukacyjnie, a za sam rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.